Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.
Basen i pies. Więc wyszła z werandy, odryglowawszy drzwi, musi pozbyć się narzędzia zbrodni. Jedno nie przyszło jej na myśl. Zabójca erotoman nie zabierałby narzędzia zbrodni wychodząc z willi. Po co? Zresztą jakby znalazł Dżagan, który zginął z ogrodu przed ośmiu dniami. I na pewno nie biegłby do nieznanego czy znanego basenu, aby Dżagan utopić. Zostawiłby narzędzie zbrodni na miejscu i umykałby co rychlej. A gdyby sprawcą był ogrodnik, to i on po szale mordu erotycznego nie zaprzątałby się ukryciem narzędzia zbrodni, bo nie myślałby o daktyloskopii, jako człowiek ciemny. Ona zresztą spieszy umyć w basenie ręce, a nie tylko zatopić Dżagan. Dwie potrzeby łącznie, ciągnące ją do basenu. Wtem niespodzianka, wtem nieprzewidywana przeszkoda. Pies spuszczony z łańcucha biega po ogrodzie. Jest zły, ale panią swoją pozna węchem, gdyby nawet nie dojrzał bystrem okiem wśród bodaj gwiezdnej, lśniącej śniegiem zimowej nocy. Na swoją znaną mu panią nie zaszczeka. Przybiegł, łasi się, ale jest zaniepokojony, czuje zapach krwi, denerwuje ją, zatrzymuje ją w drodze, bodaj tuż przy basenie, zabiera czas, przeszkadza. A nuż zaszczeka? Może zdenerwowanie jeszcze trwająca w ręce gorączka po zadaniu ciosów w głowę Lusi, a może błyskawiczna mądra myśl, tak bardzo przebiegłej, że śmierć psa jeszcze bardziej uprawdopodobni wejście do ogrodu przez furtkę czy przez parkan człowieka obcego. Nakazuje jej gwałtownie uderzyć psa w łeb. Zdenerwował ją tak, że wypuściła z ręki świecę, którą znajdą później, która ją oskarży, bo żaden oby nie mógł jej wynieść z domu. Wtedy zamierzyła się i ugodziła psa boleśnie w łeb, tak boleśnie, że już nie odpowiedział swoją mową gniewu, szczekaniem, lecz ogłuszony zaskamlał żałośnie. I w lęku przed tą tak gniewną, niezrozumiale dlań i zbrojną panią umknąłby skowytem poskarżyć się pod oknem kochającego go panicza.
Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.